No dobrze. The sausage pit stop. Że tu, że tam, że ten. I że open. Please ring, czyli ringam. Idzie. Dobra, nie mogę nagrywać, bo on chyba nie chce, nie chce się nagrywać. No ale jak to? W połowie dnia zamknięte? Ty się nie nagrywasz, tak? Mówię, ty nie, nie chcesz się nagrywać. No ale nagraniu już byłeś, więc jakaś solidarność powinna być, no. Ujęcie zrobię jedno tylko, żeby pokazać, bez zadawania pytań. No to w takim razie powiedz dzień dobry.
A, dzień dobry.
<laughs> No to już wiecie, po, po, po wytłumaczyć coś e, koledze.
Aha,
Tak, jak wciśniesz, to się nagrywa. No po to jest wciskanie, no.
No i a teraz wciśnij, aha.
No. Dobra, okej, but one second, wait with us.
Mm.
Dobra, okej, Matt, ona nie chce się... E, e, she don't want. You just go, take Sina, I cannot see at the front of the street, I have to sit this way. So you have to switch the fucking chairs. You understand what I'm saying?
How am I gonna switch the chairs?
I don't care. I just wanna splash her with the fucking water, but if I go now, she gonna see it.
She see.
She already sense it.
She, she run.
Okay.
So you say, Sina, I show you something, and you show I don't know what you show.
Anything.
Use your imagination.
You're gonna get me in trouble. <laughs> Dude.
But ask Sina to sit on this chair, not the other chair. You sit on the other chair.
If you do that, it's gonna show no.
Fuck that, man.
Or maybe I say, sorry, my leg hurt. You stand up. And I take the chair.
No. She need to sit.
Uh, that's...
Dzięki, Ewuś. Dzięki, pozdrawiam.
This is impossible.
Kuba, ty palisz cały czas te mentolówki swoje?
No
Dobra, nie chcę, nie chcę, nie chcę.
A, myślałem, że
This is impossible.
Guys, this is ten second kurwa job.
Yeah, I understand.
And it's already taking half an hour.
I know. So you need to think out your plan a little bit better. <laughs>
No, the plan is very...
I'll take the chair. Yeah, yeah. I, I'm gonna sit outside.
Three.
But show Sina what you show me. Can you do this?
This one?
Yeah, the, the, yeah. But show Sina what you show me on the phone.
All right. So
Kuba! Wiesz jak?
A gdzie to? To jest ten twój telefon?
Jezu. A nie ma swojego, kurwa, żeby nakręcić?
Bo ten telefon coś kręci.
Sina, where is my phone?
To jest twój telefon.
Ah.
To jest.
No, because, because look.
My phone, my phone, my, my phone, my phone.
Wielkanocy wielkiej, <laughs> żeby się działo. Syna.
Chicken.
Jezu.
From Phnom Penh.
Jakie drogie już.
Mad Mate.
<laughs>
where the restaurant from is called Shakey's.
Show restaurant and people come here.
Shaky, shaky, yes.
Show restaurant mart.
Mogę? Bo ja, ja i tak jadę do polskiej. To nie, to jest buffalo, eh? Buffalo and barbecue, right? Jesteśmy u znajomych. No bo zaraz wyjeżdżamy. Do drugich znajomych.
Yeah. Eat tacos a bit later.
Show and people, maybe people live in Phnom Penh come here. Show.
Ale I say all the time.
But you don't know the name.
The Shakey's. Okay, I pin it with, with the comments.
Mm-hmm.
Okay, I pin it. So, uh, I don't wanna show your face because you say maybe you don't like it.
Very good stuff.
I just, uh, you, you can show my face. What's up, bro? How you doing? Hey, it's okay.
So can I show?
Yeah. What's up, dude? What's up, dude?
Okay, dobra.
I see you, bro. I see you. Oh, oh, I see you, man.
<laughs>
Oh. Oh, oh, oh.
You cannot see me because I'm the wall.
I'm behind the wall too, bro. What are you talking about? You looking at me, I'm looking at you, bro.
<laughs>
<laughs>
Tak czy inaczej jesteśmy w, u Shakey's. Jak ktoś będzie na Borei Penhut.
One only.
Mm, bo ja oczywiście filmuję nie to, co trzeba. To proszę przyjść. Ja nie będę wyjadał Sinie. Bo mówię, zaraz jedziemy do polskiej knajpy. We going to Polish restaurant. We see Paweł today. Eee, no, także nie chcę się najadać, bo się odchudzam. Do zobaczenia.
Dzień dobry, dzień dobry. No ja znowu sam. Znowu ten sam widok. Także... Ale dużo wcześniej wstałem. No bo kto rano wstaje, tam i tak dalej. No i co, dzisiaj wracamy do stolicy. Jeszcze mam tylko spotkanie tutaj. Wygląda na to, że biznesowe o czternastej. O, więc, więc się spotkam, a potem wracamy. No wolałbym już teraz wracać, bo ja wolę jechać w dzień. Dlaczego? Dlatego, że coś mógłbym tam nagrać, zobaczyć, nie? W nocy jedziesz, nic nie widać. No ale dobra. Co ma być, to będzie. Widocznie tak mają być. Yy, no i tyle. Do zobaczenia za jak coś będzie do nagrania. Pozdrawiam. Witam, witam. Tam hałasy z tyłu, bo ponieważ yy, pani sprzątaczka sprząta, pani Sina jej chyba pomaga. Nie wiadomo po co. No ale jakoś tak kolektywizm. No cóż, dzisiaj odcinek jeszcze większy bida szyby, ale ja zaraz wyje- znaczy zaraz wyjeżdżam. Wyjeżdżam o, o trzynastej trzydzieści, a jest teraz około dziewiątej rano. E, Na spotkanie z Pawłem Łysym, znacie go. E, Mamy coś porozmawiać o czymś i tak dalej, i tak dalej. E, Także coś się będzie działo. No i tyle. I no i taki dzisiaj bida odcinek, ale, ale już dzisiaj wyjeżdżamy. Już są bilety zamówione, już wyjeżdżamy, więc wracam do siebie i nie ukrywam, żeby też ktoś mnie źle nie zrozumiał. Tu bardzo mi się podobało spotkać się z ludźmi i tak dalej, ale żeby ktoś mnie źle nie zrozumiał, jednak w swoim domu to w swoim domu.
To po pierwsze. Po drugie, Sina chce pozamiatać liście. Poczekajcie, bo muszę... Coś zobaczyłem. Zobaczymy papuszki. Znaczy papugi. Ale poleciały w cholerę. No ale dobra, no, no co zrobić? No, to, o, jest. Jest. Eee, no, także we going tonight home.
Yeah.
Finally.
No. Eleven o'clock. One more.
That's what I saying. To, tonight.
No, ten o'clock.
First we need to go to see the Paweł. Najpierw musimy pojechać zobaczyć Pawła. On nas musi też tam zobaczyć i musimy pogadać o paru rzeczach. No a potem lecimy, no. Znaczy lecimy, no jedziemy, no. I to jest najgorszy moment zawsze. Ale ja już nie ukrywając, chętnie wrócę. Just say bye to people.
See you next video.
No, see you tomorrow, no next week.
No, next the video. One more video.
A, okej. Czyli see you w nowym odcinku, o to, o to jej chodziło. Eee, no i tyle. I, i, i do domu. Kot, ja przy, nawet daję... Mm, no stęskniłem się, no. Tak bym powiedział, stęskniłem się. Nawet na, za tymi psami, co tam koło mnie i kogutami biegają. <laughs> Te, też się stęskniłem. Więc do zobaczenia. No ja nagram potem, ale puszczę jutro. Więc to tak to trochę będzie wyglądało, że nagram trochę jeszcze dzisiaj, ale puszczę dopiero jutro. No tak to wygląda. No niestety, to, to są... To, to, to jest cena bycia na wakacjach, no, że, że nie da się tak zrobić e, jak trzeba, o, tak bym powiedział. Ale zrobiłem trzy live'y, zrobiłem filmy co, codziennie i tak dalej. No staram się, no staram się. Poczekajcie jeszcze miesiąc, dwa, będzie coraz lepiej.
I już, i tyle. Pozdrawiam. Pa do... A, oj, oj, oj. Oczywiście łapki, subskrypcje. Już mam prawie sześć tysięcy, więc mam nadzieję, że dzisiaj doskoczy do sześciu. Eee, komentarze złe, dobre, niedobre. Eee, sugestie. Jeżeli robię coś nie tak, czy mój moderator, eee, to proszę też to powiedzieć. Ale ja myślę, że idzie wszystko w dobrym kierunku. No i tyle. No. Dziękuję wam bardzo, bo, bo dajecie mnie i Sinie e, taki spokój troszkę e, i tak dalej. Pogadamy jak wrócę, bo teraz cały czas ten chce się ze mną zobaczyć, ten tam, siam, stram i tak dalej. Także do zobaczenia. A! Nie, no już, dobra, już nie będę nic mówił. Pa! Do zobaczenia.